Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie HMD Skyline. Na początku uruchamiamy klawiaturę i naciskamy na zębatkę na górze klawiatury. Następnie wybieramy opcję język i dodajemy klawiaturę. Teraz szukamy języka, jaki chcemy dodać. Na przykład ten. Wybieramy opcje, jakie nas interesują, dajemy gotowe. Następnie wychodzimy z powrotem do klawiatury i teraz przytrzymujemy spację, aby zmienić język, lub naciskamy globus, aby zmieniać między językami. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.